Witam Was na kanale Rebeca de Lana. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam pokazać, jak można zakończyć w sposób elastyczny brzeg robótki, kiedy jest ona robiona na okrągło. To jest umiejętność, która się bardzo przydaje nam w momencie, kiedy zamykamy oczka rękawów. W takiej sytuacji, kiedy te rękawy robimy od góry. Czyli zależy nam na tym, aby ten ściągacz był elastyczny, żeby oczka się tutaj ładnie układały. Ja mam już robótkę przygotowaną, mam sweter, który jest już prawie gotowy. Został mi do zrobienia jeden rękaw i przy drugim rękawie mam tutaj to zamknięcie oczek i na tym przykładzie pokażę Wam właśnie, jak te oczka należy zamykać. Elastyczne, czyli brzeg robótki jest wykończony w taki sposób, że swobodnie, mimo że robótka jest od góry robiona i tutaj jest, te oczka są u dołu zamknięte, ściągacz nam się bardzo ładnie rozciąga i oczka wracają do stanu pierwotnego, czyli nie zostaje taka falbanka na brzegu. <clears throat> Pokażę Wam przy okazji tego rękawa, jak zamknąć te oczka w robótce na okrągło. Ja korzystam tutaj w tym momencie z takich drutów pończoszniczych elastycznych. To są takie druty w ilości trzy, trzy sztuki w komplecie. Czyli to jest zupełnie podobnie, jak się robi tą robótkę na pięciu drutach, czyli mamy nałożone jakby cztery oddzielne druty, takie krótkie, które są połączone takim elastycznym elementem. I zawsze robótka znajduje się na dwóch takich elastycznych drutach, a trzecim tym elastycznym drutem przerabiamy oczka. I teraz przystępując do przerabiania czy do zamykania naszych oczek, najpierw musimy sobie pierwszy rządek przerobić w ten sposób, aby oczka przebiegały prawe, lewe, prawe, lewe, tak jak w ściągaczu jeden na jeden. I teraz ten pierwszy rządek przerabiamy sobie i zaczynamy od oczka lewego. Czyli przerabiam sobie lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i tak do końca na tym drucie.
Ok. I przerobiłam z jednego druta elastycznego na drugi. I teraz przekładam sobie tą robótkę, żeby przerobić z tego drugiego druta elastycznego. Te druty elastyczne, one nam się ładnie w kółko układają, więc nie ma problemu z przerabianiem oczek. Się tutaj w tym przegubie ładnie nadaje. I tutaj ostatnie oczko, które miałam przerobione na tym drucie, to jest oczko prawe, więc tutaj zaczynam znowu od oczka lewego. Czyli lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i tak do końca. Nie ma to znaczenia, że ściągacz nie jest robiony tak jak ten ostatni rząd jeden na jeden. Może być robiony jeden na jeden, może być robiony dwa oczka na dwa oczka, może być tak jak ja mam tutaj w przypadku tego swetra yy, ściągacz robiony w formie takich dekoracyjnych warkoczy. Zamykamy zawsze w ten sam sposób, czyli ten ostatni rząd robimy sobie ściągaczem, wzorem ściągaczowym jeden na jeden, jedno lewe, jedno prawe. Całe okrążenie mamy przerobione i teraz będziemy zamykać oczka. Co jest nam potrzebne w tym momencie? Igła, dziewiarska igła, yy, taka, którą będziemy te oczka zamykać. I oczywiście nożyczki. I teraz musimy sobie zakończyć tą naszą robótkę. Musimy pozostawić sobie tej nitki tyle, żeby wystarczyło nam do zamknięcia wszystkich oczek. Wszystkie dane w literaturze dziewiarskiej, fachowej mówią, żeby zostawić trzy razy tyle, ile będziemy przerabiać tych oczek. Ja sobie zostawiam no mniej więcej tyle, zawsze mieć warto parę centymetrów nitki w zapasie, niż później sztukować, bo taki węzełek na połączeniu ładnie nie wygląda. I będziemy zamykać oczka. I teraz proszę zobaczyć, pierwsze oczko na naszym drucie jest oczkiem lewym. I teraz nas będą zawsze interesowały trzy oczka, czyli to oczko lewe i dwa oczka prawe po bokach tego oczka lewego, czyli tu będzie nas interesowało to oczko i to oczko następne. I teraz jak przerabiamy, jak zamykamy oczka? Wchodzę w to oczko lewe od lewej strony robótki, czyli za nitką. Przekładam do przodu I teraz tu sobie przenoszę tą nitkę przed ten mój drut i teraz łapię lewą, lewe ramię tego oczka, czy lewą nóżkę tego oczka, które znajduje się po prawej stronie robótki, tego prawego oczka. Przechodzę i zobaczcie, tu jest to następne oczko prawe i teraz tutaj wchodzę w prawe ramię tego oczka i przeciągam. Tu sobie troszeczkę to ściągnę, żeby mi tutaj nitk-, nadmiar nitki nie pozostał. I teraz jeszcze raz w to oczko lewe wchodzę, ale tym razem od strony prawej. Przeciągam. I teraz te dwa oczka takie połączone razem zdejmuję z druta. Zwróć, zwróćcie uwagę, że z tego zdjętego prawego oczka zrobiła mi się taka pętelka. I to jest ważne, bo teraz będzie mnie interesowało oczywiście to oczko lewe i dwa oczka, które znajdują się po obu stronach tego oczka lewego, dwa oczka prawe. I teraz zobaczcie, najpierw wchodzę sobie w to oczko lewe od lewej strony robótki i idę ku, do przodu. I teraz łapię lewe ramię tego oczka prawego, które jest z prawej strony robótki i prawe ramię tego oczka, które jest z lewej strony robótki. I przeciągam sobie tą nitkę. I teraz jeszcze w to oczko lewe, które tutaj jest jako pierwsze na moim drucie, wchodzę w nie od przodu robótki, czyli od prawej strony. I zaciągam. I teraz mam dwa oczka razem, zdejmuję je znowu z druta. I znowu będzie mnie interesowało oczko lewe, to, które znajduje się jako pierwsze na tym lewym drucie, i oczko prawe, które tutaj zeszło z druta, a właściwie to jego lewe ramię, i prawe ramię tego oczka prawego, które znajduje się zaraz jako następne na moim lewym drucie. I zawsze powtarzam te same czynności, czyli wchodzę najpierw w to oczko lewe od lewej strony, przeciągam, tutaj łapię to oczko prawe, które za tą lewą jego, za lewe ramię tego oczka prawego, które znajduje się już tutaj, które zostało zdjęte z druta, i prawa, prawe ramię tego oczka prawego, które znajduje się jeszcze na drucie. I Zaciągam. I to oczko lewe, które tutaj jest jako pierwsze na drucie, jeszcze raz w nie wchodzę od prawej strony robótki. Całość sobie zaciągam i zdejmuję te dwa oczka z druta. I znowu będzie mnie interesowało to oczko, czyli to oczko prawe, a właściwie jego, jego lewe ramię i tutaj to następne oczko prawe, które znajduje się za tym oczkiem lewym. I teraz znowu wchodzę w lewe oczko od lewej strony robótki, prawe oczko, które znajduje się już tutaj, które zostało zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na drucie za moim lewym oczkiem. I ściągam sobie. I teraz jeszcze raz w to pierwsze lewe oczko od prawej strony. I mam kolejne dwa oczka złapane i zdejmuję je znowu z druta. I mam tutaj znowu to, tą dziurkę, która się tworzy. I teraz za każdym razem powtarzam te same ruchy, czyli najpierw wchodzę w lewe oczko, załatwiam to, co jest na tym lewym drucie. Wchodzę w to lewe oczko od lewej strony. Teraz łapię tutaj to prawe oczko zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się za tym moim lewym drutem. To jest drugi ruch. Zaciągam sobie tą nitkę. I trzeci ruch to jest jeszcze raz wchodzę w to lewe oczko, tym razem od prawej strony. To jest trzeci ruch. I czwarty ruch to jest zdjęcie tych dwóch oczek z druta. I znowu tutaj zobaczcie, to oczko zdjęte, ono taką pętelkę tworzy. I znowu pierwszy ruch, czyli wchodzę w to lewe oczko od lewej strony. I teraz prawe oczko zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na tym lewym drucie. Przeciągam sobie tą nitkę. To jest drugi ruch. Trzeci ruch to jest znowu w to lewe oczko, ale tym razem od prawej strony. I czwarty ruch, zdejmuję obydwa oczka z druta. I znowu tu mam tą pętelkę, która będzie mi potrzebna. Nie wiem, czy ją tutaj dobrze widać, mam nadzieję, że tak. I znowu pierwszy krok to jest wchodzimy w lewe oczko od lewej strony. I teraz łapię igłą prawe oczko To zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na lewym drucie. Ja sobie zawsze tutaj troszeczkę pomagam, ściągam tą nitkę, żeby mi tutaj ten nadmiar nie pozostawał. Przeciągam sobie tą nitkę do końca i zaciągam. I trzeci ruch to jest z powrotem w to lewe oczko, ale od prawej strony. I czwarty ruch, zdejmuję te dwa oczka z lewego druta. I tu mam znowu tą dziurkę, która będzie mi potrzebna. I teraz znowu lewe oczko od lewej strony, prawe oczko to zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na drucie za tym lewym oczkiem. Tu sobie troszkę ściągam, zaciągam sobie te dwa oczka i jeszcze raz to lewe oczko, trzeci krok, lewe oczko od prawej strony. Zaciągam i obydwa oczka zdejmuję z druta. Znowu mam tą dziurkę i znowu pierwszy krok, lewe oczko od lewej strony, drugi krok, prawe oczko zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na lewym drucie. Ściągam sobie i jeszcze raz lewe oczko, tym razem od prawej strony, w trzecim kroku. I te dwa oczka razem zdejmujemy. I tu widzicie, znowu jest ta dziurka. I znowu pierwszy krok, czyli lewe oczko od lewej strony, drugi krok, prawe oczko, czyli ta dziurka zdjęte z drutu i prawe oczko, które znajduje się na drucie. Zaciągam sobie tą nitkę i trzeci krok, lewe oczko od prawej strony i czwarty krok, obydwa oczka ściągam delikatnie z drutu. I tu mam znowu to prawe oczko, które będę wykorzystywała. Czyli znowu pierwszy krok, lewe oczko od lewej strony, prawe oczko zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na lewym drucie, za moim lewym oczkiem. Zaciągam sobie tą nitkę i lewe oczko, tym razem od prawej strony. I zaciągam i znowu dwa oczka zdejmuję. I znowu to samo, czyli pierwszy krok od lewej strony, wchodzę w to lewe oczko, które znajduje się na drucie lewym. I teraz prawe oczko zdjęte i prawe oczko, które znajduje się z lewej strony tego mojego lewego oczka.
Przeciągam sobie w drugim kroku tą nitkę i zaciągam ją. I trzeci krok to jest znowu w to pierwsze lewe oczko, ale od prawej strony. Zaciągam i te dwa oczka zdejmuję z druta. I w ten sposób mam już pierwszy drut obrobione oczka i teraz został mi ten drugi drut. I tu jest dokładnie ta sama sprawa, czyli tu mam to lewe oczko, które będzie mnie interesowało, to będzie to moje główne oczko do zamknięcia i interesuje mnie prawe oczko zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się za tym lewym oczkiem. I znowu robię tak samo, czyli pierwszy krok od prawej strony, od lewej strony, przepraszam, wchodzę w lewe oczko i teraz łapię prawe oczko, to zdjęte z druta i prawe oczko, które znajduje się na lewym drucie. Zaciągam sobie tą niteczkę. To jest mój drugi krok. Trzeci krok, wchodzę w to lewe oczko od prawej strony, zaciągam i oba oczka zdejmuję z druta. I tak sobie robię do końca mojej robótki, do końca mojego rzędu. Ok, mi zostały tutaj ostatnie dwa oczka i tak jak poprzednio, lewe oczko od lewej strony i ostatnie dwa prawe oczka, czyli to, które jest zdjęte z druta i to, które się znajduje na drucie. Zaciągam sobie te oczka i lewe oczko od prawej strony. I zdejmuję sobie te oczka. I zobaczcie, mam ładnie zamknięte oczka. Proszę zobaczyć, zobaczcie, jak fajnie wygląda to, te oczka, które są tu pozamykane, jakby przechodzą na drugą stronę. Jest to fajny, elastyczny ściągacz. Te oczka wracają do swojej pierwotnej postaci, nie ma, nie tworzy się ta falbanka. No i co? Pozostało mi zamknięcie, yy, ukrycie, zakończenie tutaj, yy, zabezpieczenie tej nitki przed pruciem i ukrycie jej gdzieś tutaj w środku yy, robótki. Mam nadzieję, że filmik yy, Wam się przyda i rozjaśnił Wam troszkę w głowie, jak można w fajny sposób zamknąć yy, oczka przy robótce takiej właśnie robionej od góry. To jest naprawdę bardzo ważne, bo takie klasyczne zamykanie oczek powoduje, jeżeli robimy robótkę od góry, że ten dół sweterka nam się nie rozciąga, a jeżeli się już rozciągnie na siłę, to później zostaje taka mało estetyczna falbanka, a to jest takie sklepowe zamknięcie. Jeżeli oczywiście film Wam się podobał, to pamiętajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, zawsze można pod filmikiem zostawić swój komentarz.
Jeżeli chcecie znaleźć jakieś ciekawe wzory, zapraszam i na facebookową stronę Rebeca de Lana Manufaktura albo na stronę naszą, na nasze konto na Instagramie. I zapraszam też do odwiedzenia sklepu z rękodziełem, z włóczkami rebeka de lana kropka p l. Dzisiaj już dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam wkrótce kolejny odcinek i coś ciekawego znowu Wam nagram. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.